W Ewangeliach świętego Mateusza i świętego Łukasza opisane są dzieje Narodzenia Pańskiego. Od setek lat ludzie nie tylko słuchali tych słów, ale i wyobrażali sobie, jak to było.
Święta Panienko, zimno tu srodze. Dlaczego ustajesz w dalekiej drodze do Betlejem?
Święty Józefie, nie pójdę dalej, niechby nas ludzie przenocowali, bo już mdleję.
We drzwi zamknięte na próżno biję. Przyjmijcie, ludzie, Pannę Maryję, bo już mdleję.
Ludzie, ludziska, drżący ze strachu, przyjmijcie tego, co nie ma dachu, ukryjcie tego, który w potrzebie, głodującego weźcie do siebie i ściganego. Dzielcie się dobrem, dzielcie się chlebem, to Bóg się z wami podzieli niebem.
Mówi mi anioł na zwiastowanie, że się syneczek zrodzi na sianie.
To my, to my.
To my, to my.
Życzliwe bydlęta.
Wejdźże Panno Święta.
Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
Radosna to nowina, że Bóg nam zsyła swego Syna. W ludzkim ciele On się rodzi, na ziemię miłość przychodzi. Już mrok zapada, pierwsza gwiazda świeci. Radujemy się wszyscy, dorośli i dzieci.
W tę noc najwspanialszą maleńka dziecina zmienia serca ludzkie, radość zaczyna.
W biednej stajence złożone dziecię, w białej sukience, Zbawiciel świata, Bóg niepojęty, między bydlęty, leży zziębnięty we twardym żłobie. Cicho, cicho, dzieciąteczko, nie płacz, nie płacz już, matka twoja ci zaśpiewa, a ty oczka zmruż.
Hej, hej, ocknij się ziemio, snem nocy uśpiona, ciemnością, mgłami osuta dokoła. Obudź się i słuchaj.
Teraz tę nowinę trzeba zanieść też do ludzi. Chodźmy prędko do łodzi, pasterz obudzić.
Zieleni się trawka, zieleni się trawka, siedzą sobie pastuszkowie, jedzą kaszę z worka, siedzą sobie Pastuszkowie jedzą kaszę z worka.
Jasność wielka, hej na Boga, pośród nocy błyska, zbudziła mnie ze snu trwoga, wstawajcie ludziska.
Bóg na świat przychodzi z dali, tej dzisiejszej nocy. Od wieków go wyglądali mędrcy i prorocy.
Mesjasz przyszedł do ludzkości, chwała Bogu w wysokości. Wieki całeśmy czekali, wciąż patrzyli, wyglądali.
Wstańcie, wstańcie, wy pasterze ludu, Boże Dzieciątko wstające się król.
A gdy się Jezus narodził, panował na ziemi judzkiej król Herod. Usłyszał on, że narodził się król żydowski.
Jestem król Herod, władza niemała, mocniejsza nawet od generała.
Choć twa władza zła i podła, planu Boga niweczyć nie będzie mogła.
Królu Herodzie, Bóg się narodził, bo wielka jasność po niebie chodzi. Do mnie straże, do mnie zbrojne sługi, zabrać miecze, tarcze i maczugi. Wszystkie dzieci wyrżnąć, wymordować, to i Bóg nie zdoła się schować.
Pójdź, Herodzie, za swe zbytki, idź do piekła, bo żeś brzydki.
W niebie gwiazdeczka świeci, na tym niebie gwiazdeczka świeci. Bardzo się dziwią starzy i dzieci, bardzo się dziwią starzy i dzieci.
Ośle, niech się osioł wynosi, bo będziemy ważnych gości prosić. Wole, wole i drzew pole, bo nadchodzą tutaj trzej króle.
A trzej królowie wędrowali za gwiazdą, która prowadziła ich do Betlejem.
Przywiodła nas gwiazda na ten próg, bo się tutaj narodził Bóg. Królu wielki, przynieś miłość dla świata. Bardzo trzeba, aby brat nie bił brata. Królu wielki, przynieś wiarę dla tej ziemi, bo się wszędzie zło fałszywe pleni.
Królu wielki, daj ludziom nadzieję, bo ze strachu nieraz serce mdleje. Spraw, by nie łamała serca trwoga, by się ludzie nie wyparli Boga.
Wiarę, miłość i nadzieję dostaniecie, ale teraz niech mi uśnie dziecię, bo dla wielkich rzeczy przyszło między nas. Niechaj jeszcze pośpi, póki mu nie czas.
A na koniec zaśpiewajmy. Chwałę Bogu i cześć dajmy, bo weselić nam się godzi, gdy Chrystus na świat przychodzi.
Nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, znów się Pan rodzi. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pośpieszajcie, przywitać
Wszystkim naszym gościom składamy życzenia, aby w nowym roku Bóg was łaską darzył. Pragniemy też szczerze życzyć, aby wam sił do pracy i błogosławieństwa Bóg hojnie udzielał, a w codzienności pokój swój rozdzielał.
Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.